Siema, ja jestem Glav, to jest Ograny kanał, a dzisiaj mamy systemowe pogaduchy z Blade Runnerem. Blade Runnerem, tak powinien powiedzieć. I ze mną jest Elan z Elanowych Tabletopów, który stwierdził, że przyjdzie poopowiadać właśnie o tym systemie.
Cześć, jestem Elan z Elanowych Tabletopów. Występuję jako Blade Runner, żeby wam opowiedzieć o tym systemie. Ale zanim zaczniemy, skąd ja mogę wiedzieć, że ty nie jesteś androidem?
No nie wiem.
A ja ci powiem, że ja mogę to sprawdzić, bo androidy na lewym oku powinny mieć wytatuowaną serię. Więc jeśli pozwolisz, zerknijmy sobie szybko, czy ten pan nie jest tutaj replikantem.
Na lewym oku, proszę bardzo, śmiało.
I nie jest. To jest człowiek. Mogę mu zaufać. Mam do tego narzędzie.
Bogu,
Latarkę ze specjalnym światłem.
Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
Ja sobie szybko wejdę w nasze systemowe pogaduchy, bo oczywiście nie wziąłem kartek, e, więc muszę je znaleźć.
Blade Runner, po polsku łowca androidów. Android, replikant, pojęcia jednoznaczne.
Właśnie, bo jak to jest? Android, replikant, e, to wszystko są a, aktu- te, te same nazwy czego, tego samego, tak? Tego, czego chcesz łowić. Mm, a czy są inne?
Nie. Łowca androidów po polsku jest łowcą androidów, po angielsku nazywa się Blade Runner. Tutaj może ciekawostka językowa. Blade Runner to jest słowo ukradzione. Ono w ogóle nie występuje w powieści Karola Dicka, prawda? Philipa K. Dicka dokładniej. Łowca androidów wziął się z tego, że reżyserowie filmu usłyszeli o innym produkcie o nazwie Blade Runner i uznali, że to słowo jest dosłownie, cytując z wiki cytatów, sexy. We, we want this, we got this.
Okej.
I nazwali głównego łowcę androidów właśnie Blade Runnerem. On nie biega z ostrzami, nie, nie.
No właśnie, bo to tak jakby Blade Runner, biegający z ostrzami. Spoko. Dobra. Pierwszy odcinek jest o mechanice, taki ogólny, drugi jest już bardziej pod kątem subiektywi- subiektywizmu, w trzecim będziemy robili kartę postaci.
Mhm.
To takie drobne przypomnienie dla was i dla mojego gościa.
Mhm.
Także pierwsze pytanie, jaki to typ R P G?
To jest typ R P G, w którym dużą, duży nacisk kładziemy na śledztwo, na proces śledztwa. Mechanika nas w tym wspiera, ale sami twórcy podręcznika sugerują, że śledztwo tak naprawdę nie jest głównym motywem podręcznika. Chodzi o refleksję, o zadumę, o to, żeby wywołać w was uczucia, o to, byście się zastanowili nad naturą człowieczeństwa, aby dotknąć te trudne spory moralne, mo- dylematy moralne, z jakimi wasi bohaterowie, wasze postaci graczy będą się mierzyć w trakcie sesji. I tutaj system bardzo wspiera wykorzystywanie B H S-ów, zwraca uwagę, że to ciężki klimat, dorosły klimat, pojawiają się treści takie jak narkotyki, przemoc, prostytucja, dystopia, więc pamiętajcie o tym, że jeśli potrzebujecie złapać oddech, macie do tego prawo, mistrz gry powinien wam na to pozwolić. Mistrz gry w tym systemie nazywany jest Game Runnerem.
Okej. Okay. Jeżeli chodzi o, mm, o typ R P G, też mam na myśli teraz sci-fi, fantasy.
Porównajmy to do sci-fi dystopijnego, kinda cyberpunk, bo mamy wielką korporację zajmującą się właśnie produkcją replikantów androidów i ona ma takie bardzo potężne wpływy. Świat po wojnie, wojnie atomowej, kolonizacja planet, ale kolonie nie są dla każdego, tylko dla tych najbogatszych, dla tych, którzy dostaną pozwolenie. Wy, niestety, drodzy gracze, jesteście skazani na życie w postapokaliptycznym Los Angeles. Na życie w mieście, gdzie nigdy nie świeci słońce, zawsze pada deszcz, gdzie jest dym, smród, brud, ubóstwo. Najgorsze, co mogłoby wam spotkać, to wcale nie jest śmierć.
Okej. Okay. Co według ciebie wyróżnia ten system? Co sprawiło, że to jakby, no wiemy już, że to jest twój ulubiony system po wywiadzie, który udzieliłeś. Co jakby wyróżnia dla ciebie ten system? Co sprawiło, że do niego w ogóle sięgnąłeś?
Mocny nacisk na motywy transhumanistyczne, na to, że ludzie chcą przełamać ludzkie ograniczenia, nie są sami w stanie zdobywać pewnych zasobów surowców, potrzebują taniej siły roboczej, czyli tworzą replikanty, androidy, które właśnie są wykorzystywane przez ludzi po to, żeby im ułatwiać pracę. Ale te replikanty stają się bardziej ludzcy niż ludzie. Zaczynają czuć, zaczynają zbliżać się do ludzi, aż w końcu są nie do odróżnienia. Też płaczą, też cierpią, też mają marzenia i sny, chociaż niektóre z ich wspomnień zostały zaprogramowane, zaprojektowane. Ułuda tego świata, iluzja, poczucie zagubienia, poszukiwanie swojego własnego prawdziwego ja, nacisk na spory moralne, odwoływanie się do emocji, do tego, aby wydobyć te emocje z graczy, poruszyć ich. To jest coś, co jest wyjątkowo mocno eksponowane w tym systemie. Można by to zrobić w sumie w każdym, ale tutaj podręcznik daje nam do tego narzędzia i zachęca do tego.
Okej. Okay. Przechodząc do systemu, jakby w naszym wypadku mamy go na twoim komputerze, bo masz jako ten e, online'owy mistrz gry, masz w formie elektronicznej.
Owszem. Dokładnie.
Natomiast pytanie jest o zawartość tego podręcznika. Co w nim, w tym podręczniku głównym znajdziemy? Czy tam jest więcej mechaniki, czy tam jest więcej loru? Co jest najdokładniej opisane?
Znajdziemy tam wszystko po trochu w głównym podręczniku. Znajdziemy tam początkowo opowieść o lore, o tym, jak zbudować własnego łowcę androidów, dużo mechaniki z uwzględnieniem, jak co działa, zasad mechanicznych. Znajdziemy także opowieści, gotowe scenariusze do poprowadzenia, oczywiście mapy, karty postaci, instrukcje i dodatkowe zasady, opcjonalne zasady. Ale taki główny fokus, zdaje mi się, położony jest właśnie na te narzędzia do prowadzenia śledztwa. Generatory losowych zdarzeń, generatory tego, co się może wydarzyć w trakcie śledztwa oraz także mm, generatory N P C-ów.
Okej.
Czyli generatory głównie.
Dobra, czyli mamy tam i lore, i mechanikę, i dużo generatorów, czyli dużo narzędzi, dużo swobody dla mistrza gry, żeby mógł tworzyć sam własne swoje przygody.
Dokładnie tak.
Dobra. E, troszkę o tym wspomniałeś, bo właśnie, jaki efekt gra system chce wywołać u graczy? E, wspomniałeś, że to nie jest do końca gra o śledztwie, tylko zależy nam na emocjach.
Twórcom podręcznika jak najbardziej zależało, aby ta gra skłoniła was do tych głębszych rozmyślań. Co nie znaczy, że jeżeli nie chcecie po prostu wczuć się w tego łowcę androidów, którego głównym celem jest y, utrzymać się właśnie poprzez pracę polowania na androidy, nie możecie tego zrobić. Możecie. Możecie jakby odrzucić y, to, co podręcznik sugeruje, czyli zostawić te emocje gdzieś za drzwiami i po prostu się zanurzyć wśród ulic dystopijnego Los Angeles, żeby polować na androidy. Ale polowanie to nie wszystko. Bo poza polowaniem na androidy, Blade Runnerzy mogą się podjąć także innego rodzaju śledztwa. Intrygi korporacyjne, poszukiwanie danych na temat przeszłości, odzyskiwanie utraconego sprzętu, projektowanie wspomnień i tak dalej, i tak dalej. Natomiast faktycznie wydaje się, że sama nazwa łowca androidów wskazuje na to, że to jest taki koleś, co tylko chodzi i zabija. No nie.
No właśnie jakby moja pierwsza myśl, jak zobaczyłem, że Black Monkey chcą wydać ten system, to niespecjalnie wtedy chciałem go kupić. Właśnie przez to, że wyszedłem z założenia, że on będzie tak bardzo mocno mm, nakierunkowany na jeden specyficzny tryb, nie? Czyli film i, i koniec. Z drugiej strony mm, gram w Obcego i to też jest Year Zero Engine i, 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 i tam właśnie odkryłem, że to jednak nie do końca tak jest i fajnie tam jest rozpisane, dlatego jestem właśnie ciekaw teraz podręcznika i tych systemowych pogaduchów, które dzisiaj z tobą mam, bo mogę sam właśnie po, porozmawiać i zastanowić, czy tego podręcznika nie zdobyć dla siebie.
Mhm. Odnosząc się do tej wypowiedzi, ja gorąco zachęcam, żeby choćby dać szansę. Yy, I cóż mogę więcej rzec? To nie tylko polowanie na androidy. To może być dla ciebie ta właśnie podróż w głąb twoich emocji, w twoich yy, zanurzenie się w tych rozmyślaniach na temat natury człowieczeństwa. To może być fajna przygoda z kumplami, a może też być intryga, śledztwo polityczne, śledztwo dotyczące korporacji, poszukiwanie utraconej wiedzy. Faktem jest, że sama nazwa mocno sugeruje, że powinieneś chodzić i zabijać androidy.
Hmm.
Ale w, i nawet w filmach, jeśli ograniczymy się tylko do filmów, widzimy, że to nie jest takie czarno-białe. Bo i Deckard w pierwszym filmie nie zabił tej androidki specjalnej, specjalnej Rachel, która była troszeczkę modelem prototypowym, tylko darował jej życie, a nawet z nią uciekł, bo się w niej zakochał. Tro, trochę spoilerów tutaj filmowych.
No jak ktoś nie widział do teraz Blade Runnera pierwszej części, no to Dużo, dużo czasu minęło, nie?
Polecam nadrobić.
Wersję reżyserską czy zwykłą?
Polecam reżyserską, jest cudownie zrealizowana. W drugim filmie natomiast widzimy, że łowca androidów, pomimo faktu, że został stworzony ten android, replikant z modelu Nexus dziewięć, po to, żeby też być łowcą i polować na starsze od siebie modele, być posłusznym, on też ma prawo do podejmowania własnych decyzji, kierowania się swoim głosem sumienia, głosem rozsądku. To nie jest tak, że on jest maszyną bez duszy. Co prawda ludzie nie, przyzna, nie przyznają tego, że bo będą mówić, że to maszyna, że masz nam służyć, jesteś jak telefon czy coś. Nie. On jest bardziej ludzki niż nam się może wydawać.
Deus ex machina, nie? Takie powiedzenie.
Deus Ex Machina. W ogóle Ghost in the Shell, tutaj sobie nawiążę, bardzo fajna inspiracja, która jest po prostu zrealizowana w nieco inny sposób. Bo zamiast takiego świata, no właśnie cyberpunkowego, mamy dystopię, czyli te motywy postapokaliptyczne, społeczeństwo, które się po tym wszystkim próbuje pozbierać. Też fajne nawiązania do Detroit Become Human, gry komputerowej. Bardzo polecam. O ile się nie mylę, to było Quantic Dream Studio?
Chyba tak.
Raczej tak. Bardzo świetnie zrealizowana opowieść, która również nas skłania do tego zastanowienia się, co by było gdyby.
Ale wróćmy do Blade Runnera, mimo wszystko, bo to o Blade Runnerze mamy ten odcinek.
Dokładnie. Mhm. Mhm.
Teraz troszkę o stylach gry. Czy są jakieś w ogóle style, które, mm, sposoby zachowania, które system nagradza albo karze? Takie rzeczy, które jakby są wręcz chwalone albo ukra- ukracane, ukrócane przez, przez system. Czy takie rzeczy są?
Okej, będę tutaj mówił o metawalutach. Metawaluty dostępne są na karcie postaci w trzech formach.
Mhm.
Mamy punkty człowieczeństwa, które najogólniej rzecz ujmując możemy potraktować jako punkty doświadczenia standardowego. Mamy promotion points, czyli punkty promocji, punkty twojego awansu w strukturach siedziby Blade Runnera, w kwaterze głównej L A P D, Los Angeles Police Department H Q Headquarters. I mamy chinieny, które są po prostu kasą, tak w skrócie. I w zależności od tego, czy jesteś człowiekiem, czy replikantem, system inaczej ciebie będzie nagradzać, a raczej dawać inne sugestie dla mistrza gry, jak ciebie powinien był nagrodzić. Jeżeli replikant obleje test bazowy, czyli taki test sprawdzający jego posłuszeństwo wobec dyrektyw, to dostaje punkt człowieczeństwa. Oblewa test, traci punkt promocji, dostaje test człowieczeństwa, y, punkt człowieczeństwa.
Okej.
Natomiast człowiek, jeżeli robi coś sprzecznego z dyrektywami, nie dostanie punktów promocji, ale jeśli zrobi coś właśnie ludzkiego, okaże się współczuciem, daruje życie, bo na przykład ten łowca, ten, przepraszam, android, którego powinien zlikwidować, pomógł mu w śledztwie i on powinien go zlikwidować.
Mhm.
Tak lorowo, tak wiecie, mm, ale on okaże się współczuciem, bo uzna, że jednak ta pomoc była ważna, to też utraci trochę tych punktów promocji, ale zyska człowieczeństwo. Więc to jest bardzo fajna mechanika, która z jednej strony metagamingując troszkę będzie stawiała gracza zawsze nad tą decyzją, czy ja potrzebuję teraz punktów promocji, żeby zdobyć specjalne umiejętności, czy ja potrzebuję punktów expa, żeby te bazowe umiejętności swoje podbić. Więc to jest też takie troszeczkę metagamingowe, żeby zastanowić się, W, w jaką stronę ja chcę awansować, ale jest to też istotne, żeby trzymać się swojego, swojej koncepcji postaci, czyli żeby moja postać wykreowana była zgodna z tym, jak ja się chcę zachowywać, jak ja chcę działać.
Okej.
Mistrz gry nie powinien zdradzać, w jaki sposób gracze będą nagradzani, to powinno być tajemnicą i to jest sekcja tylko dla mistrza gry.
Aha.
Game Runner, mistrz gry Game Runner, tak.
Okej. Okay. No właśnie. Jak już jesteśmy przy mechanice, przy podbijaniu pedeków i tak dalej, jakie kości są potrzebne w tym systemie?
W tym systemie potrzebujemy zestawu kości dwa K sześć, dwa K osiem, dwa K dziesięć, dwa K dwanaście. To jest wyjątkowe, bo w klasycznym Year Zero mamy po prostu wiadro szósteczek i elo, same szósteczki to sukcesy.
No właśnie.
Tutaj działa to na takiej zasadzie, że troszeczkę jak w Savage'ach bym porównał, nasze kości mogą zostać rozwinięte i mamy oceny jak w amerykańskiej szkole. D, C, B, A. D to D sześć, C D osiem, B D dziesięć i A D dwanaście.
Mhm.
Im wyższa kostka, tym większe statystyczne szanse na sukces. Jak liczone są sukcesy? Od szóstek do dziewiątek mamy jeden sukces. Od dziesiątek do dwunastek mamy dwa sukcesy. Jedynka nie daje nam jakby krytycznej porażki na tym pierwszym rzucie, ale przy mechanice forsowania nie możemy jedynki przeforsować, przerzucić. Natomiast jeżeli na forsowanych kostkach wpadnie jedynka, to już mamy krytyczną porażkę.
Okej.
I jeszcze dodatkowo wchodzi zasada disadvantage i advantage, czyli yy, jak to po polsku by było?
Okay. Zaleta, tak? Premiowa kość i karna kość.
Premiowa kość i karna kość, dokładnie. Czyli karna kość oznacza w tym przypadku, że jak rzucamy zawsze dwiema kostkami, jedna wynika z atrybutu, a druga z umiejętności.
Mhm.
Jak mamy karną kość, to zabieramy tę o niższym wyniku. Jeżeli mamy D dziesięć i D osiem, to rzucę tylko D dziesięć, tą słabszą sobie odejmę.
Okej.
Natomiast jeżeli mamy D dziesięć i D osiem i dostaję właśnie tę premiową kość, to dodaję jedną słabszą. I już mam trzy kostki.
Okej. Czyli tak naprawdę więcej kostek jednak potrzeba.
Tak naprawdę więcej.
Ale to jakbyś właśnie mógł, jak rozstrzygane są testy. Czyli mówisz, że jedna kostka jest za cechę, jedna kostka jest za umiejętność i po prostu rzucasz dwoma kostkami. W zależności, czy to jest od K sześć do K dwanaście i tyle.
Mhm. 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 Mhm.
Bo to zupełnie inaczej niż z klasycznym Year Zero Engine, bo tam dodawałeś liczbę poziomów i rzucałeś wiaderkiem.
Owszem.
W cudzysłowie wiaderkiem.
Owszem. Tak. No więc zazwyczaj jeden sukces wystarcza, aby osiągnąć zamierzony cel, a wszystko, co jest ponadto, daje ci dodatkowe możliwości. Sugestia mistrza gry, czyli pozyskanie większej ilości informacji, zadziałanie na większą grupę ludzi i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Działanie dyskretne, działanie przyspieszone.
Natomiast w walce ma to szczególne znaczenie, bo ilość sukcesów nam opisze, czy my dostaniemy prawo do wykonania krytycznego ataku. W walce te dodatkowe sukcesy są szczególnie istotne. W samych testach takich sztywnych zazwyczaj jeden sukces wystarcza, choć czasami w określonych przypadkach Game Runner może zażądać od ciebie większej ilości sukcesów, żeby uzyskać tę podstawową rezolucję.
Ale mam wrażenie, że utrudnili w ten sposób ten system mimo wszystko. Przynajmniej jak masz K szóstki yy, zwykłe, bo zawsze jakby w systemie tym yy, Year Zero Engine, załóżmy obcy albo Wesen, to przynajmniej tymi dwoma kostkami rzucasz. A tutaj masz, no właśnie, dwie, jedną.
Jedną, dwie albo trzy.
No to jedna K szóstka to już tak jest dość mało, żeby rzucić tę szansę.
Tak, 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 ale tak jak mówiłem, jak masz dwie kości i masz powiedzmy D osiem, D sześć, to tę słabszą odejmiesz, rzucisz tą mocniejszą.
Diametralnie się zmniejsza, mam wrażenie, nie? Nie. No tak.
Statystyka procentowa, matematyczna wygląda zupełnie inaczej. Jest to system rozwojowy i tak jak mówię, awansowanie tych kości bardzo mocno mi się kojarzy z Savage'ami.
Mhm.
Ja Savage lubię.
Jestem olbrzymim fanem.
Więc jeśli lubicie Savage, to dajcie szansę Blade Runnerowi także.
Okej.
Czy utrudnili? Możliwe. Na pewno troszkę skomplikowali, ale czy to źle?
Mhm. To coś innego po prostu. I tyle.
Coś innego.
Jak, jaka jest inaczej? Czy ta mechanika jest ziarnista jak klasyczny Year Zero Engine? W sensie ilość współczynników jest taka sama jak w każdym systemie, czy jednak jest gęstsza, mniejsza? Nie, jest taka sama jak była, czyli cztery i po trzy.
Mamy cztery główne atrybuty, po trzy umiejętności i dodatkową umiejętność nazwaną tutaj prowadzenie. Chodzi o prowadzenie pojazdów, angielskiego driving. Driving nie jest przypisany do żadnego z atrybutów. Dlaczego?
Okej.
Bo jakby ta kostka atrybutowa wiąże się z klasą pojazdu. Jeżeli mam pojazd o klasie B, to ta klasa nigdy nie zostanie awansowana, rozwinięta, muszę zmienić pojazd w ten sposób. No i z pojazdu mam jedną kość, a ze swojej umiejętności prowadzenia mam drugą kość.
Mhm. Okej, to troszkę inaczej, bo na przykład w takim, w takim obcym masz, yy, było chyba bodajże pilotowanie.
Jedna dodatkowa umiejętność. Możliwe, nie grałem jeszcze w obcego, mam nadzieję to nadrobić.
Będzie możliwe u nas na kanale, bo nie wiem, bo mamy nagrywać jutro sesję, ale czy to będzie nagrywane, będzie zależało od naszych graczek, bo będą same panie.
Mhm.
Także to w ich gestii będzie, czy, czy, czy to się pojawi.
Mhm.
E, dobra. Mm, właśnie, czyli system jest klasycznym Year Zero Engine plus dochodzi e, to prowadzenie.
Mhm.
Natomiast e, jak tutaj system radzi sobie z tempem walki? Bo to jest dość istotna kwestia, bo ta walka zawsze w tych sesjach jest.
Mhm.
Ja mówię, znam jedną osobę, która, e, którą widzę w fandomie naszym, która, która tej walki jako takiej nie lubi i nie chce w ogóle, w ogóle.
Mhm.
A tak mam wrażenie, że większość ludzi jednak tą walkę ma, więc pytanie, jak tutaj z tempem walki to wygląda? Czy to jest krwawe, szybkie, krótkie, czy może jest dużo turlania?
Okej. Owszem, owszem, jest krwawe, jest szybkie, jest dynamiczne. Pierwsza rzecz.
Nie jestem fanem zasięgu w metrach i bardzo się cieszę, że twórcy podręcznika również nie są. Mamy strefy, czyli zasięg extreme, zasięg long, zasięg, zasięg medium, zasięg short i zasięg engaged.
Mhm.
Engaged, czyli walka wręcz klasycznie.
Czyli blisko, średnio, daleko i bardzo, bardzo daleko.
Tak. Tak. I to pozwala narracyjnie bardzo fajnie, dynamicznie walkę przeprowadzić. Rezolucja walki wręcz zawsze jest rozwiązywana na zasadzie kontrataku, czyli kiedy ja się z tobą szarpię, prawda?
Mhm.
Ten, kto ma więcej sukcesów, ten wygrywa i zadaje obrażenie. Kontra jest jakby...
Czyli i w twojej, i w mojej turze, w momencie, gdy będziemy obaj rzucali na, obraże- na atak, ten, który wygra, ten zadaje obrażenia.
Mhm.
Czyli nie ma pustych przelotów.
Dokładnie. Nie ma pustych przelotów. To nie jest tak, że jak ja ciebie nie trafię, to się obroniłeś i czekam, co ty zrobisz, tylko ty dynamicznie się ze mną szarpiesz.
Jasne.
Jak, jak masz wyższy sukces jako ten broniący, to zadajesz mi obrażenie. Więc to jest bardzo fajne, to przyspiesza zbijanie tych hapeków.
Mhm.
No i właśnie, zbijanie hapeków. Wrogowie mają hapeki, ale jak wspomniałem, są też krytyczne trafienia. Krytyczne trafienia są bardzo śmiertelne. Dlaczego? Prawie każda broń posiada wysoką kość na typ obrażeń w wysokości dwunastki, a obrażenia parzyste na tej kości od ósemki w górę to jest insta-death.
Parzyste, czyli osiem, dziesięć, dwanaście.
Dokładnie, osiem, dziesięć i dwanaście na wielu typach broni zada insta-death. I to wcale nie jest takie rzadkie, żeby one się nie pojawiały. Natomiast wszystkie inne krytyczne obrażenia, nawet na tej jedynce, są dość poważne, okaleczają przeciwnika, niemalże uniemożliwiając mu skuteczny dalszy udział w walce. Można tutaj przeciwnika niekoniecznie zabić, ale tak okaleczyć, żeby nie był w stanie kontynuować tej walki. System bardzo nagradza ataki z ukrycia, bo wiadomo, jeśli zaatakujemy kogoś z ukrycia, on nie może się bronić, et cetera, et cetera.
Mhm, mhm.
Więc mamy większe szanse na skuteczne pozbycie się zagrożenia, jeżeli zaatakujemy z ukrycia. W drugą stronę działa to tak samo. Bardzo łatwo zginąć. Trzeba mieć tego świadomość, być na to gotowym. No i tak samo, jeśli mamy tę kostkę premiową, to już w ogóle. A jest jeszcze specjalna zdolność, która pozwala przerzucić kostkę krytycznych obrażeń, bądź zawsze rzucać krytyczną z advantage'em, z, z tą zaletą, z tą kością premiową.
Okej.
Także bardzo łatwo tu zginąć.
Czyli można mocno się zboostować w walce tak naprawdę.
Można, można. Bardzo łatwo tu zginąć.
Dobra. Ostatnie pytanie w tym odcinku. E, mianowicie, jak długo zajmuje według ciebie, e, po twoim przykładzie dla ciebie samego, e, nauka tego systemu dla ciebie jako mistrza gry, ale też jak dużo zajmuje nauka, gdy chciałbyś ten system komuś wytłumaczyć, tak żeby go ogarnąć i poprowadzić właśnie jednostrzał, jakiś na zasadzie w knajpie, na evencie. Jak to oceniasz?
Pełne tworzenie postaci dla zupełnego żółtodzioba nowicjusza zajmuje bez gotowego konceptu, takiej od zera, niecałą godzinę.
Mhm.
W zależności od lotności od pół godziny do godziny. Wytłumaczenie wszystkich mechanik, zazwyczaj ja osobiście preferuję metodę opowiem ci najważniejszą mechanikę tu i teraz, tak na sucho teorię, a w praktyce będę jeszcze dodatkowo tłumaczył, żeby ci się utrwaliło. I to jest sposób, który wydaje mi się bardzo dobrze trafia do początkujących, nie zajmuje to dużo czasu.
Mhm. Jasne.
Wytłumaczenie lore'a, lore świata zajmie znacznie więcej czasu, bo to nie jest takie proste. Natomiast lore świata nie jest niezbędne, żeby zrozumieć podstawy rządzące tym światem. I mistrz gry zawsze może, Game Runner w stosownym momencie mówić chwilka, chwilka, ja wam tu coś dopowiem, żebyście wiedzieli. Więc to jest naprawdę płynne, płynne.
Mhm. A jak dla ciebie jako mistrza gry, żeby zgłębić, poznać, żeby się przygotować, ile to tak mniej więcej zajęło?
Prep, żeby zrozumieć właśnie dodatkowe zasady dotyczące walki, pościgu, stref, nie zajęło mi długo. Ja ten podręcznik przeczytałem wiele razy, bo po prostu jestem strasznym fanem Blade Runnera, musiałem się upewnić, że wszystko dobrze zrozumiałem, ale jakbym miał streścić taki czas na przyswojenie i przetestowanie na sucho tej całej mechaniki, to też dłużej jak trzydzieści minut mi to nie zajęło.
Okej.
Dla mnie osobiście.
No tak, każdy jest inny, jakby poziom, tak, jest różny.
Wiadomo, wiadoma sprawa. Jeśli można tylko jeszcze o mechanice dopowiedzieć ciekawostkę, w podręczniku głównym nie są zawarte karty inicjatywy oraz karty pościgu.
Mhm.
Karty to dodatkowe narzędzie, które zamiast kostek będzie nam determinowało pozycję w trakcie pościgu i inicjatywę. Te karty są dostępne tylko i wyłącznie w starterze. Niestety nie są sprzedawane oddzielnie, więc jak kupiliście główny, to musicie też kupić starter, żeby mieć karty. Natomiast nie są one wymagane, żeby posiadając sam podręcznik główny poprowadzić skutecznie grę nawet z funkcją pościgu.
No bo karty możesz zwykłe, nie? Wziąć od tam od jeden do dziesięciu.
Tak, tak, dokładnie tak. Natomiast pościg, jeszcze bardzo ciekawa mechanika. Mamy tutaj podział na dwie grupy. Ofiarę i ścigających. Ofiara i ścigający działają w tej kolejności, że najpierw działa ścigający, a potem ofiara. I ukrywają te karty, losują sobie stali, mogą zadeklarować, że chce zrobić to, kładą kartę dołem na stół i po prostu jednocześnie odkrywają swoje pozycje i jest tabela pokazująca relacje tych pozycji względem siebie, czyli na przykład odetnę ci drogę ucieczki, nie będę ciebie ścigał, żeby zmniejszyć dystans, tylko stanę, wyceluję, strzelę, prawda?
Mhm.
I wiele innych takich pozycji, które nawzajem na siebie oddziałują. I w trakcie tego pościgu jeszcze mistrz gry rzuca jeden D dwanaście, żeby wygenerować losową przeszkodę. Tylko się upewnię, czy to jeden D dwanaście, a nie jeden D dziesięć jeszcze.
Mhm.
No ale wiadomo, o co chodzi, generuje przeszkody dodatkowe, czyli takie niespodziewane zdarzenia w trakcie pościgu, żeby to było dynamiczne.
Okej. I to rozumiem może być i dla jednego, i dla drugiego przeszkoda tak naprawdę gracza.
Dla wszystkich to się, ta przeszkoda, ona też jest warunkowana waszymi pozycjami, czyli jeśli macie pozycję A, to ona zadziała inaczej w stosunku do przeszkody niż pozycja B.
No tak, tak. Okej.
Tylko jeszcze chciałbym szybko sprawdzić Combat Chases.
Mm, Jesus. Mm, żeby tę kostkę prawidłową powiedzieć z tymi przeszkodami.
Natomiast widzę, że bardzo podobny jest podręcznik do obcego.
Tak, jest jeden D dwanaście na przeszkodę i tak samo troszeczkę inaczej wygląda pościg pojazdem w stosunku pojazd versus pieszy, pojazd versus pojazd. Są po prostu inne mechaniczne rozwiązania, ale one są w swej konstrukcji bardzo podobne, więc to jest dynamiczny system. Walki i pościgi są bardzo dynamiczne i dzieją się w mgnieniu oka i często nawet walka nie trwa jednej pełnej rundy.
Okej.
Więc tutaj nie ma czegoś takiego. Ale jeśli ktoś chce zrobić taką filmową, dramatyczną scenę, jak w filmie, że tam wiecie, stoi nad nim, chcąc go zamordować i robi ten swój monolog i nagle się wyłącza, bo jego lifespan dobiegł końca, to to też jest piękny motyw, żeby to wprowadzić.
Okej. Drodzy widzowie, to było ostatnie pytanie, także zapraszam was za tydzień. Będzie drugi odcinek Blade Runnera z Elanem. A wy lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Linki na pewno będą na dole w opisie, czy to do Discorda Elana, czy to nasze. Także, no cóż mogę wam powiedzieć, miłego, trzymajcie się.
I wystrzegajcie się androidów. To jest człowiek.
Albo nie. Albo nie. Trzymajcie się.
Ale nie wiecie, czy wśród nas nie ma androidów. Pa, pa.
Hej.